Cześć, to ja, Super trzynaście. W tym filmiku pokażę wam Western City, które sam stworzyłem w Minecrafcie. Patrzcie. Western City brama. Tu, tu są kaktusy, różne drzewko wsunięte. Patrzcie. Będę pokazywała wam od początku. Tutaj przewozimy towary. Jest kolej. Tu jest peron taki stary. Są wagony. To widzieliście. To jest szubienica. Tu się wiesza ludzi. Trzeba wziąć linę i wieszamy. Kolejne. To jest więzienie dla, dla złych ludzi. Czekają oni na powieszenie. Mają łóżka. Tam jest akurat dwóch więźniów. Siedzą za wielkie przestępstwa. Mogli kogoś zabić lub okraść bank. Niedługo czeka ich zostanie na szubienicy. Idźmy dalej. Oto bank. Zamykamy i otwieramy. Tu nasz bankier. Zobaczmy, co ma w skrzyni. Naprawdę bardzo dużo złota i trochę srebra. To jest akurat żelazo. Patrzcie. Tutaj ukryte coś bardzo ciekawego. O, nie mamy. Czegoś nam brakuje. Musimy wziąć, zbudować kilo. Dobra, już mamy. Patrzcie. Coś wam zaraz pokażę. O, znalazłem. To jest ukryta skrzynia. Z T N T, krzesiwo i różne ciekawe rzeczy. Dobra. Wychodzimy. Nadbudujemy ładnie, żeby nic nie było widać. Byłaś, człowieku. Dobra, nie masz jak wyjść. Dobra. Już zginął. Zostawiłem kawałek klocka.
Okej. Na co wystarczy. Zamurowaliśmy, nie widzicie, że jest coś ukryte. Tu jest bank, jest napis. Okej. O, to jest salon. Taki oczywiście stary salon. Tu można włączyć muzykę, taką skrzynię. Na przykład bierzemy sobie płytę, wyłączamy, wkładamy. Coś nam nie działa. Szukamy innej płyty. No i to jest muzyka, to jest salon, można usiąść, się czegoś napić. Zaraz wam pokażę. Tu jest picie, jedzenie. Żebyśmy zdążyli przed okiem wam wszystko pokazać. Deszcz pada, dajcie ręki. Te, tutaj, tu, tutaj mamy dużo, to jest skup z kruszcu. Tutaj mamy kruszec, który został skupiony już. Tutaj też mamy wypłatek. Mamy dwa, to dostać jakieś uzbrojenie lub co innego. No i tutaj jest właśnie skup kruszcu, można skupić. No, dużo ludzi się bawi drzwiami, widzę. Tu jest sklep z narzędziami. Możecie sami zobaczyć. Sklep z narzędziami. Łazimy. To jest sprzedawca, do-, widać, że się dogadują. I patrzcie. Tutaj mamy różnego rodzaju miecze. Tutaj mamy, co on już dostał pieniądze, sprzedał po prostu dużo. Tu mamy bardzo różne materiały, łuki, do wysadzania, różne rzeczy. A muzyka z salonu jeszcze leci. Tu mamy kilofy różnego rodzaju, a tu pewnie mamy łopaty. No. No to sklep z narzędziami. No to chyba wszystkie budynki.
Tutaj mamy rzekę, idzie z gór. Tu możemy wydobywać różne rzeczy. Bierzemy kilof i kopiemy. Ciężko coś znaleźć. Dobra, wyłazimy z tej góry. A to moje Western City. Jeżeli wam się podoba, proszę o subskrypcję, lajki. No to jest nasz, jeszcze wam pokażę. To jest golem, on jest jako szeryf. Tutaj patrzcie. On pilnuje porządku. Są nasi mieszkańcy. Dużo kaktusów. Można się przekonać. No to całe Western City. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia. Cześć. Żegnam was Super Sebo trzynaście.